Dzień dobry, witam, to avalkiz i jest taki temat. To jest komputer mojej mamy. Mamy w tej chwili nie ma, pojechała na kilka dni. Jest to sprzęt dość wiekowy, nie jest to żaden demon prędkości, już wypadałoby coś z tym zrobić. Po drugie jest głośny dosyć. Znaczy teraz go aż tak nie słychać, ale... Obudowa była zwykła szara, a kiedyś postanowiłem sobie ją pomalować na czarny kolor. Jak widać, zbyt dobrych umiejętności lakierniczych nie posiadam i obudowa wygląda jak wygląda. Natomiast jestem zadowolony, że dosyć mocno się trzyma ta farba. Mimo tam paru takich miejsc, gdzie jest lekko zadrapana, to nie jest naprawdę źle. I na pierwszy rzut oka nawet nie wygląda, jakby była malowana, może pomijając te plastikowe elementy, na których coś tam się przebija, patrząc pod słońce troszeczkę. Ale to nie o to chodzi. Teraz go rozbierzemy, zobaczymy, jak w ogóle wygląda w środku. Dawno nie był czyszczony. I zobaczymy, czy coś z niego się jeszcze nada do nowego komputera. Mamy jakąś wiekową płytę Gigabajta, jeszcze się przyjrzymy dokładnie, co jest w środku. Nie mam oczywiście tej zaślepki tutaj, bo po co? Karta graficzna, też nie wiem jaka, też zajrzymy sobie do środka, bo już nie pamiętam. Coś w rodzaju siedem sześćset G T. I karta sieciowa, bo ta tutaj na płycie głównej jest zepsuta. I żeby w ogóle był internet, musiała być karta sieciowa. Oczywiście nie mam zaślepek tutaj śledzi, powyciągane i już nigdy z powrotem nie włożone i tak to wygląda. Jeszcze nie wiem, na ile miarodajne to jest, ale ten komputer w czasie spoczynku pobiera od sześćdziesięciu do siedemdziesięciu watów. Jakby to miało jakieś znaczenie w stanie spoczynku teraz. No ale osiemdziesiąt, siedemdziesiąt, coś, coś koło tego, z tego co widzę, tak skacze sobie. A co to za klapka jest? Klapka z kurzem. Pokaż, kotku, co masz w środku. Pomocy, bo nie działa mi komputer. Jaki masz zasilacz, o jakiej mocy? dwieście dwieście czterdzieści watów. Ciekawi mnie też ilość kurzu, jaka tu się zdążyła nazbierać. O. Ach, tragedii nie ma. Tutaj widać też precyzję w moim malowaniu. Akurat to jest część, która jest od spodu, więc tego nie widać, ale i tak no, pięknie po prostu. Pięknie, kurde. Dobra, teraz co z tego komputera możemy wykorzystać w nowym? Mm, nie. Hmm, nie.
Nie. Nie. A na co to komu potrzebne? A po co? Mm, nie. Mm, nie. Nie. Tak. Po wnikliwej analizie tego komputera okazuje się, że właściwie zostawimy z niego tylko chyba napęd płyt C D, D V D, bo jest potrzebny cały czas. Mama go czasem używa do pracy, także musi być. A tak poza tym to złożymy to sobie w obudowie Armis A R jeden od Silentium P C. Zupełnie podstawowa, zwykła obudowa z takim jakby tradycyjnym wystrojem, czyli zasilacz na górze, zaślepki, które są wyłamywane, miejsce na wentylator osiem centymetrów tutaj, z przodu nawet wejdzie, zdaje się, chłodnica, jakby ktoś się uparł, chyba dwieście czterdzieści bodajże. Mamy tutaj wentylator dwanaście centymetrów, Sigma Pro jest dołożony, dwa gniazda U S B trzy zero, czytnik kart, włącznik i właściwie wszystko. Obudowa ma pomieścić ten komputer i ma być po prostu, ma, ma być. O obudowie tu dużo więcej powiedzieć nie mogę. Mamy w środku co? Instrukcję obsługi, mniej więcej co tutaj jest, jak to zamontować. Jest woreczek, widzę, z trytytkami, z głośniczkiem, ze śrubkami, są w środku przewody do gniazd U S B, do przedniego panelu. Z tyłu jest, zdaje się, tuningowy wentylator Sigma Pro osiem centymetrów. W zestawie jest jakiś inny, ale do końca wam nie powiem. Jeszcze z przodu tutaj mamy dołożony dodatkowy wentylator Sigma H P, przepraszam, nie Sigma Pro, Sigma H P. Z tyłu jest Sigma Pro, to jest sto milimetrów, widzę. O, przepraszam, to nie osiemdziesiąt, tylko sto milimetrów. A z przodu mamy wiatrak, wentylator sto dwadzieścia milimetrów Sigma H P. Żeby było lepiej. Ubolewam jedynie nad tym, że na przykład ten koszyk na dyski twarde tutaj jest na stałe, jest przynitowany, nie jest niestety możli-, nie ma niestety możliwości odkręcenia go, co jest trochę smutne, ale to jest i taka obudowa, która nie ma żadnej szyby z boku, więc dodatkowe elementy w środku raczej nikomu nie będą przeszkadzały, nikogo oczy nie będą bolały. Później mamy płytę główną Gigabyte A trzysta dwadzieścia M S dwa H, socket A M cztery oczywiście. To jest taki podstawowy chipset. Jeżeli chcielibyście mieć jakieś wsparcie dla ewentualnie procesorów Ryzen trzeciej generacji, to warto dopłacić kilkadziesiąt złotych do płyty głównej z innym chipsetem. Ewentualnie jeżeli byście chcieli mieć więcej miejsc na pamięć RAM, bo tutaj są tylko dwa sloty, to też można ewentualnie się pokusić o coś troszeczkę droższego, natomiast akurat w tym zastosowaniu taka płyta w zupełności mi wystarczy. W pudełku oprócz oczywiście samej płyty głównej jest też tylna blaszka I nie wiem, jak to się fachowo nazywa, zaślepka portów I O czy coś takiego, czy zaślepka I O, nie mam pojęcia. Dwa przewody SATA i właściwie to wszystko. Jeszcze są instrukcje obsługi oraz płytka ze sterownikami. Nic więcej, to jest naprawdę jedna z też z tańszych podstawowych płyt na socket A M cztery, natomiast oferuje całkiem dużo. Mimo małej ceny na płycie głównej mamy całkiem fajnie odseparowaną tutaj strefę audio, że tak powiem, na karcie dźwiękowej, dzięki czemu ponoć są mniejsze szumy i ogólnie dźwięk jest trochę lepszy. Mamy, co jest ciekawe, slot M dwa na interfejsie P C I Express, nie SATA. Także można sobie pokusić się o bardzo fajny, szybki dysk S S D N V M E tak zwany. Natomiast tutaj wykorzystam sobie zwykły, o którym powiemy zaraz. Socket A M cztery oczywiście, D D R cztery, dwa sloty tylko, ale na razie wykorzystamy sobie tylko jeden. Więcej mi nie trzeba. Mamy oczywiście możliwość podłączenia z przedniego panelu tych gniazd U S B, które są w obudowie. No jeśli chodzi o, jeśli chodzi o gniazda z tyłu, na których nie mam ostrości. Jeśli chodzi o gniazda z tyłu, no to mamy podstawowy zestaw audio, U S B, cały zestaw, no standard, no nie ma, nie ma, nie ma, nie ma co się, nie ma, nie ma co tutaj gadać o tej płycie, no, no płyta, no po prostu, no, no płyta główna, no. Sekcja zasilania płyty niestety nie umożliwia nam na przykład podkręcania za bardzo tych procesorów, o ile w ogóle ten chipset oferuje podkręcanie procesorów, bo chyba nie, ale od czego są jakieś customowe BIOSy, także no niestety na tej płycie podkręcić sobie niczego nie możemy, ale to nie jest jakby moim celem podkręcanie tego komputera. Tutaj ten procesor to i tak jest. To jest, nie, to nie. Procesor i karta graficzna A M D Ryzen trzy dwa dwa zero zero G z Radeon Vega Graphics z kartą graficzną zintegrowaną, ale ta karta graficzna jest na tyle fajna, z tego co czytałem, oglądałem jakieś tam benchmarki tego, znaczy nie benchmarki, testy w grach, to na tym procesorze nawet odpala się G T A pięć, co prawda w troszeczkę niższej rozdzielczości i na niskich detalach, ale można pograć sobie w całkiem przyjemnych F P S-ach. Jeżeli komuś by było mało taka karta graficzna, która jest zintegrowana z procesorem, ja to rozumiem, do gamingu ona się za bardzo nie nadaje, no to bez problemu można sobie kartę graficzną dokupić. Kartę na przykład pokroju yy, teraz powinny trochę zejść z ceny, tysiąc siedemdziesiąt i mamy całkiem porządną maszynę do gier. Ewentualnie można by było pokusić się o więcej ramu, bo tutaj mamy osiem giga w jednej kości. Tak wiem, nie skorzystamy sobie tutaj z Dual Channel i też będzie on troszeczkę wolniejszy prawdopodobnie niż jakbym się rozbił na dwie kości po cztery giga, ale kto takich zestawów jeszcze używa. Mamy tutaj Goodrama i R D M, kolor niebieski, bo był cztery złote tańszy od czarnego po prostu. W razie czego jakbyście chcieli zrobić z tego jednak maszynę do gier, czyli dokupując kartę graficzną, no to można jeszcze oprócz tych ośmiu giga dokupić sobie drugą taką kość, wtedy macie szesnaście w Dual Channelu i wszyscy powinni być zadowoleni. Dysk S S D, gigabajt S S D, dwieście czterdzieści gigabajtów z gigabajta dysk S S D, S S D dysk. Był też jednym z tańszych, teraz dyski S S D troszeczkę potaniały, więc całkiem fajnie kosztował około chyba stu złotych. Led-, ledwo ponad sto złotych taki dysk. Kurczę, jakby, jakby takie ceny były, jak ja kupowałem swój, to by było fajnie.
No ale niestety, prawie nic nie waży, dwieście czterdzieści giga, tutaj też raczej dużo więcej nie trzeba. Oczywiście, jeżeli, tak jak mówiłem już wcześniej, jeżeli chcecie z tego zrobić maszynę do gier, co jest całkiem możliwe nawet na tej płycie, no to nie wiem, talerzówka jeden terabajt na gry i powinno dać radę. Zasilacz, tak jak i obudowę, dostałem od dobrych ludzi z Silentum P C znowu, także bardzo dziękuję i pozdrawiam serdecznie. E, prosiłem o zasilacz Elementum właściwie, ten taki tańszy, słabszy, ale też z certyfikatem osiemdziesiąt plus, co prawda nie Gold. E, ale coś poszło nie tak i dostałem Supremo M dwa pięćset pięćdziesiąt watów. To jest absolutna przesada do tego komputera, ale hej, no jakby no, mo-, może być, nie? Jeżeli robicie z tego maszynę do gier, jak już mówiłem przy każdym możliwym wcześniejszym podzespole, to taki zasilacz wtedy jest jak najbardziej na miejscu, bo wystarczy z-, spokojnie, e, dla jeszcze karty graficznej jakiejś porządnej. Ja mam zasilacz troszeczkę chyba starszego typu, bo ja mam, nie pamiętam jaki mam zasilacz, ale to sobie możecie zobaczyć w informacjach o kanale, tam jest napisane. Też pięćset pięćdziesiąt watów i dla mojego komputera, który tam też jest rozpisany, z kartą graficzną tysiąc osiemdziesiąt Ti, zasilacz pięćset pięćdziesiąt watów z certyfikatem osiemdziesiąt plus Gold wystarcza w zupełności. Także w moim przypadku do tej płyty głównej, do procesora tego, który tutaj będzie, do tego zestawu bez, bez dedykowanej karty graficznej, no ten zasilacz to jest więcej niż w zupełności wystarczający. Dobra, dość tego gadania, dawaj składamy to. Kurde, nie mogę doczekać. Mamy tutaj jakże profesjonalny stoliczek w tej chwili. E, oczywiście podstawka, chyba wszyscy tak robią. Pudełko z płyty głównej jako po prostu podstawka do montażu procesora i pamięci RAM. Także przystępujemy jeszcze do unboxingu procesora, bo tego jeszcze nie zrobiłem. Na tle płyty głównej. W pudełku co? Górna taka wstawka plastikowa z instrukcjami, jakimiś papierkami, pewnie z gwarancją i tak dalej. Jest to tak zwany procesor boksowy, więc mamy tutaj też chłodzenie oczywiście całkiem porządne. A M D się poprawiło z tymi chłodzeniami trochę i podstawowe nam wystarczy do tego zastosowania. Sam procesor Ryzen dwa dwa zero zero G, tak jak już mówiłem, trzy i pół gigaherca taktowanie podstawowe, trzy siedem turbo.
Tak to wygląda już po ułożeniu makaronu. Oszczędziłem wam tego, bo cable management to jest jedna z najnudniejszych, najbardziej takich żmudnych robót, także to jest gotowe. Wygląda, jakby było zrobione byle jaki na szybko, ale to pewnie dlatego, że zostało zrobione byle jaki na szybko. W środku wygląda to nieco lepiej, nic to raczej przepływu powietrza nie będzie zaburzało, z tym, że jednej rzeczy nie dopatrzyłem. Mam w tej chwili za dużo wentylatorów. Na tej płycie głównej jest tylko złącze pod wentylator na procesorze i pod jeden dodatkowy, gdzie podłączyłem tylny wentylator, ale ten z przodu niestety nie ma swojego miejsca na tej płycie. Będę musiał załatwić jakiś splitter czy coś i po prostu podłączyć te dwa wentylatory razem. Niestety głębie czerni tej obudowy zakłóci wielki szary kloc będący w tamtym miejscu. Działa! Oczywiście mogłem być troszeczkę mądrzejszy i na początku, zanim złożyłem wszystko do kupy, przetestować to sobie na tak zwanym test benchu, czyli po prostu podłączyć wszystko do kupy, nie wkładając jeszcze do obudowy. No mam nadzieję, że będzie działać. Teraz się zabieram za instalację systemu, sterowniki się powinny same na Windowsie dziesięć już powgrywać i zobaczymy, jak to śmiga. Tego już wam oszczędzę, bo to raczej nudy. No aż takiego spadku to ja się nie spodziewałem. Komputer już ma zainstalowany system, wszystko działa i pobiera z gniazdka w stanie spoczynku w tej chwili dwadzieścia trzy waty. Skoczyło do czterdziestu przez chwilę, jak coś tam międlił, ale tak to wygląda. Oczywiście w opisie do tego filmu będą wszystkie linki do podzespołów, jakby ktoś chciał sobie takie coś poskładać, ewentualnie trochę przerobić, zrobić z tego maszynę do gier, to zapraszam, macie linki w opisie, jakby ktoś pytał. Dziękuję za oglądanie, na razie.